Cześć, dzisiaj pokażę Wam, jak wykonać tułowik do jętki. Będzie to tułowik typu Extend Body, wykonany z dubbingu i szelaku. Będziemy potrzebowali do wykonania tego tułowiku igłę, zwykłą igłę do szycia, promienie z ogona bażanta, tutaj będą nam potrzebne trzy, nitkę, zwykłą parafinę ze świeczki i oczywiście dubbing. Tutaj akurat jest z alpaki. Może być to inny dubbing. Bardzo dobrze robi się takie tułowiki dubbingami z, z zająca, z królika. Tak, i szelak, zwykły jasny szelak. Dobra, zaczynamy. Pierwsza co, to mocujemy igłę w imadle. Tak, dobrze zaciskamy. Teraz następna czynność to nawoskowanie igły, tak żeby później nam się to cały tułowik dobrze zsunął. Musimy tutaj nawoskować, nie za dużo. Całą igłę woskujemy. Teraz kolejna czynność to nawinięcie dosyć luźno kilku zwojów nitki. Tu będziemy mieli mały problem, bo to się na tym wosku przesuwa, ale przy odrobinie wprawy uda się wszystko dobrze zrobić. Nawijamy niteczkę tutaj prawie do samego końca. Wybieramy trzy promienie z ogona bażanta. Tak, będą one nam tworzyć końcówkę ogonka. Tak, dobieramy odpowiednią długość. Luźna pętla, pierwsza, druga troszkę ciaśniejsza. Ustawiamy ogonek prosto i kilkoma zwojami nawijamy i z powrotem. Teraz musimy to węzłem kończącym zakończyć. Tak, tu wystarczą dwa obroty finisherem. Obcinamy i już więcej nam nitka nie będzie potrzebna. Teraz główny bohater, szelak.
Przygotujcie sobie gdzieś papier, kawałek papieru, jakiegoś ręcznika papierowego do, do wycierania rąk. Tak, wybieramy dubbing. Troszkę dubbingu musimy sobie tutaj przygotować go, ładnie rozdzielić igłą. Tak, tu musimy troszkę dubbingu nałożyć igłą. Tu ja zostawiam zawsze tą końcówkę tutaj tych piórek z bażanta. One tutaj będą, można powiedzieć, tworzyły taki szkielet. Lakierujemy igłę. Wszystko tutaj ładnie musimy polakierować, no, żeby dubbing się mógł przykleić. Nie zamykamy szelaku. Teraz dubbing i nakręcamy dubbing tak, jakbyśmy robili to na nitce, czyli w jednym kierunku delikatnie na początku. Tak, on będzie nam się powoli tutaj przyklejał. Widzicie, jak to się dobrze wychodzi. To na początku będzie ciężki temat. Tak, nakręcamy dubbing, już zaczyna się kleić dobrze. Tak, to sierść przesiąka klejem. Ja zawsze na palec. Tak, na palec tu wylewam troszkę i moczymy dubbing. No, moczymy, żeby on tutaj nasiąkł dobrze. Się będzie wszystko przyklejało do palców, ale się tym nie przejmujmy. Następna porcja dubbingu. Kładziemy i zawijamy wszystko. Musimy pilnować, żeby to ładny tułowik taki wrzecieniowaty wyszedł. No. Tak, tu już mamy podstawę zrobioną. Podstawa jest zrobiona. Tak, możemy teraz następne, następną warstwę nawinąć. Nawijamy. Musimy pilnować, żeby tego dubbingu też za dużo nie dawać, bo wtedy mucha będzie ciężka. Moczymy wszystko. Tak, teraz nam to się, teraz właśnie jest ten moment, gdzie możemy tutaj wszystko ładnie dopracować, dokleić. Tak, to będą jakieś włoski sterczały, ale to nie przeszkadza. Później będziemy mogli najwyżej przystrzyc. No, jeszcze tu w niektórych miejscach widzę, że powinienem troszkę dubbingu dołożyć.
Musimy go równomiernie rozprowadzić, nadać taki estetyczny wygląd, dobrze skręcając. I moczymy jeszcze raz wszystko. Tak, przez chwilę szelak jest mokry, tak, ale po odparowaniu rozpuszczalnika z niego, tutaj to jest alkohol, robi się lepki, coraz bardziej lepki. Musimy chwilkę poczekać. Tak, teraz sobie palce z czasem, żeby wytrzeć papier. Tu nam zostaną jakieś dziwne paproszki, ale to nic. I układamy tułowik. Teraz to jest takie, można powiedzieć, że finalne nadanie kształtu. Wypracowujemy wszystko. Tutaj ja sobie zawsze tak pomagam. Można palca nawet naślinić i on wtedy nam się nie przykleja, włoski się nie odklejają do, od, od ogonka, od tego tułowika. Wygładzamy wszystko. No. Wszystko wygładzamy elegancko. Musimy chwilę teraz poczekać na to, żeby lekko związał szelak, ale nie możemy zbyt długo na to czekać, ponieważ może się to wszystko przykleić do igły i będziemy mieli problem ze ściągnięciem tułowika. By przyspieszyć ten proces, możemy podmuchać. O, ogonek tutaj też jest teraz możliwość rozdzielenia ogonka. Trzy takie ładne. Teraz bardzo ważny moment i newralgiczny. Ściągamy tułowik z igły. Ślinimy palce i łapiąc całość musimy równomiernie ściągnąć. Nie się przyklejało, ale to nic.
O, ogonek zszedł. Tak, on nam musi wyschnąć. Musi doschnąć, to najlepiej zostawić gdzieś na jakieś dziesięć piętnaście minut, żeby ten szelak dobrze wysechł. I ogonek, tułowik do jętki gotowy.